Szesnasta edycja programu Taniec z Gwiazdami przeszła już do historii, zostawiając za sobą falę emocji, wzruszeń i kontrowersji. Na parkiecie, w pełnym blasku reflektorów, przez wiele tygodni prezentowały się gwiazdy, które wraz ze swoimi tanecznymi partnerami pokonywały kolejne wyzwania i przeszkody. Spośród wielu barwnych par, wyjątkową uwagę widzów przyciągnął duet złożony z Agnieszki Kaczorowskiej i Filipa Gurłacza, którzy po serii intensywnych występów dotarli aż do finału, zdobywając ostatecznie zaszczytne drugie miejsce. Na podium towarzyszyli im Maria Jeleniewska i Jacek Jeszke, którzy sięgnęli po główną nagrodę, oraz Adrianna Borek i Albert Kosiński, którzy uplasowali się na trzeciej pozycji. Przez dziesięć kolejnych odcinków Agnieszka i Filip nie tylko zachwycali swoją choreografią, ale również wzbudzali zainteresowanie swoją niezwykle bliską relacją. Widzowie, przyzwyczajeni do emocji buzujących na parkiecie, szybko zaczęli doszukiwać się w ich zachowaniu czegoś więcej niż tylko artystycznej więzi. Internet zalała fala komentarzy i domysłów sugerujących, że ich taniec nie jest jedynym, co ich łączy. Pojawiły się sugestie o romansie, który rzekomo miał narodzić się między aktorem a jego taneczną partnerką. Spekulacje przybrały na sile z każdym kolejnym odcinkiem, a ich ciała poruszające się w rytmie muzyki stawały się dla niektórych widzów niemal symbolicznym wyrazem namiętności. Mimo że para konsekwentnie i stanowczo zaprzeczała wszelkim plotkom, atmosfera wokół nich pozostawała gęsta. Warto przypomnieć, że Filip Gurłacz od lat związany jest z Małgorzatą Patryn-Gurłacz, z którą tworzy rodzinę i wspólnie wychowują dwoje dzieci. Ich relacja, choć raczej trzymana z dala od świateł reflektorów, przez moment znalazła się w centrum medialnego zamieszania. Podczas finałowego odcinka, kiedy emocje sięgały zenitu, a widownia w studiu drżała z napięcia, kamera Polsatu uchwyciła czuły moment. Filip podszedł do swojej żony, która siedziała wśród publiczności, i wręczył jej bukiet kwiatów, co było pięknym, choć niespodziewanym gestem. Małgorzata przyznała później, że nie spodziewała się takiego zachowania z jego strony. Ten drobny, ale publiczny akt czułości miał dla niej ogromne znaczenie. W rozmowie z portalem Pomponik wyznała, że całe zamieszanie związane z rzekomym romansem jej męża było dla niej trudne do zniesienia. Przyznała, że niełatwo było zmierzyć się z tym natężeniem uwagi, jakie z dnia na dzień spadło na ich rodzinę. Sama świadomość tego, że obcy ludzie tworzyli narracje oparte na domysłach i emocjach, które nie miały nic wspólnego z rzeczywistością, była obciążająca. Dlatego zdecydowała się na strategię wycofania, unikała zagłębiania się w szczegóły, nie pozwalała sobie na analizowanie plotek i nie otwierała drzwi, za którymi kryło się mnóstwo niepotrzebnych emocji. Starała się żyć dalej, nie dając się wciągnąć w medialną burzę. Wiedziała, że nie może pozwolić, by cudze wyobrażenia miały wpływ na jej codzienność i relacje z mężem.
Jednocześnie nie ukrywała, że udział Filipa w tak intensywnym formacie, jakim jest Taniec z Gwiazdami, wiązał się z ogromnymi wyrzeczeniami i był wyzwaniem nie tylko dla niego, ale też dla całej rodziny. Harmonogram prób, nagrania, emocjonalne zaangażowanie w taneczne występy – to wszystko miało swoją cenę. Z jednej strony pojawiły się piękne chwile, niezapomniane doświadczenia i okazje do rozwoju, ale z drugiej także presja, zmęczenie, a momentami nawet poczucie osamotnienia. Małgorzata zauważyła, że takie projekty, choć pełne blasku, mogą być dla najbliższych bardzo wymagające. Trzeba wówczas wykazać się zrozumieniem, cierpliwością i siłą, by nie stracić z oczu tego, co naprawdę ważne. Mimo wszystko Małgorzata nie zamierzała pozwolić, by medialne plotki determinowały jej podejście do związku. Miała świadomość, jak łatwo jest ludziom z zewnątrz wyciągać pochopne wnioski, nie znając prawdziwego obrazu relacji. Choć chwilami czuła się zraniona i bezsilna wobec fali komentarzy, starała się patrzeć na całość z dystansem, nie pozwalając, by jej spokój został zburzony przez zewnętrzne spekulacje. Wiedziała, że takie doświadczenia, choć trudne, uczą pokory i budują siłę, która pozwala przetrwać niejedną burzę.